Film, który pokazuje życie Salgado i jego twórczość. On jest właściwie od lat nazywany fotografem doli ludzkiej. No i to dokładnie pokazuje ten film, to znaczy on jest przekrojem przez jego życie i pracę twórczą, przez wszystkie kolejne projekty.
Un animal très féroce, mais un animal terrible, humain. Notre histoire, c'est l'histoire des guerres.
No i on perfekcyjnie ukazuje stan świata w drugiej połowie XX wieku i jego końcówkę.
C'est une histoire sans fin, parfois.
To jest taka opowieść o człowieku, który postanowił zmienić świat za pomocą swojej sztuki i za pomocą swoich działań, które może realizować dzięki tej sztuce. Znaczy, Sebastião Salgado jest po prostu taką ikoną właściwie fotografii XX wieku, ale jednocześnie umiejętnie jako biznesmen w pewnym sensie wykorzystuje te środki, które z tego pozyskuje na odbudowywanie planety, tak można powiedzieć dość idealistycznie, ale właściwie do tego to zmierza. To jest po prostu opowieść o aktywiście, który jest artystą.
On jest zakorzeniony w Brazylii. Brazylia była niesłychanie ważnym miejscem, nie tylko dlatego, że się tam urodził, ale też, że jakby doświadczenie natury, jej siły, jej potęgi, jej zdolności oddziaływania na nas, karmienia nas, był bardzo ważny. Ja myślę, że on tej naturze w pewnym sensie spłaca cały czas to, co od niej dostał.
The photographer was literally somebody drawing the and rewriting and rewriting the words of life and
To jest film o dziele życia, w którym Wim Wenders razem z synem Sebastião Salgado próbuje stworzyć taką szeroką opowieść o tym, jak pracuje fotograf taki jak Salgado.
love, softness and Et se trompe.
4 dekady twórczości przyniosły coś niezwykle wartościowego, coś niezwykle spójnego, co nam pokazuje, że jakby dzieło ludzkiego życia, czymkolwiek by nie było, ma głęboki sens.
J'ai senti dérouler devant moi quelques fractions de seconde l'histoire de l'humanité, l'histoire des constructions des pyramides, la tour de Babel, les mines du roi Salomon, qui feront toujours des photos.
Właściwie ten film z jednej strony jest takim filmem o tym, jak człowiek niszczy świat wokół siebie i zarówno ten ludzki, i ten, w którym jest gościem, czyli świat naturalny, a z drugiej strony jest też bardzo fajnie, optymistycznie zaskakującym filmem.
Little did I know that I was going to discover much more than just a photographer.
Fotografia przeżywa swój renesans ze względu na to, że ona jako sztuka, a szczególnie ta reporterska fotografia czy dokumentalna fotografia, właściwie jest dopiero od 30 lat na tym poziomie, na którym powinna być wcześniej.
So one thing I knew already about Sebastião Salgado, he really cared about people, after all.
Ona dopiero teraz została zrozumiana.
Jako dzieło sztuki samodzielne.
Jeżeli ktoś wie dokładnie, jakiego rozwiązania szuka albo jaki cel chce się osiągnąć i zaangażuje w to swoją fotografię lub otrzyma od, nie wiem, będąc na przykład instytucją, otrzyma przyzwolenie od autora na użycie jej w jakimś konkretnym celu, to oczywiście może zmienić świat, tak jak zawsze mogła to robić. Jest w stanie zmienić świat, jeżeli ktoś jej mądrze używa.